W szkole uczysz się o piramidach, Grekach i Rzymianach. Ale nikt nie mówi ci, że niektóre starożytne technologie do dziś pozostają zagadką. Czy wiesz, że tysiące lat temu ludzie tworzyli komputery, narzędzia chirurgiczne, a nawet mapy kontynentów, które miały zostać odkryte dopiero setki lat później? Dziś pokażę ci najbardziej zagadkowe starożytne wynalazki, konstrukcje i dowody, które do dziś nie mają wyjaśnienia. To nie teoria spiskowa. To historia, o której po prostu się nie mówi. Zacznijmy od technologii, które nie powinny istnieć. Mechanizm z Antykithiry, znaleziony na dnie morza w Grecji, to starożytny komputer analogowy. Pokazywał ruch planet, fazy księżyca i zaćmienia. Zbudowany w II wieku przed naszą erą, ma zębatki i tryby tak precyzyjne, że przez lata uważano go za fałszerstwo. Dziś badają go naukowcy z NASA. Mapa Piri Reisa z XVI wieku pokazuje dokładnie wybrzeża Ameryki Południowej i Antarktydy bez lodu. Tyle, że lód pokrywa ten kontynent od ponad 6000 lat. Jak to możliwe? Słupy żelazne z Indii, jak ten w Delhi, mają ponad 1500 lat i nie rdzewieją. Nawet dzisiejsza stal nie dorównuje im odpornością. Do dziś nie wiemy, jak je wykonano. Przejdźmy do konstrukcji, których nie umiemy dziś odtworzyć. Puma Punku w Boliwii to kamienne bloki z idealnymi cięciami, jakby wykonanymi laserem. Niektóre ważą ponad 100 ton, a ich łączenia są tak precyzyjne, że nie da się włożyć nawet kartki papieru. Piramidy, nie tylko egipskie, są też w Chinach, Ameryce Środkowej i Bośni. Każda wygląda inaczej, ale łączy je jedno. Nikt do końca nie wie, jak i po co je zbudowano. Podziemne miasta w Turcji, jak Derinkuyu, mają kilka poziomów, szyby wentylacyjne i mogły pomieścić tysiące osób. W epoce, gdy nie było zaawansowanych narzędzi. Kto to zbudował i przed czym się chowali? Wiele z tych rzeczy nie pasuje do oficjalnej historii. Niektóre znaleziska sugerują, że zaawansowana wiedza istniała znacznie wcześniej, niż sądzimy. Ale nauka często je ignoruje, bo nie pasują do znanych teorii. Historia, którą znamy, może być tylko fragmentem większej układanki. Może istniała cywilizacja przed cywilizacjami. Może to, co uważamy za legendy, było kiedyś prawdą. Co o tym myślisz? Który fakt zaskoczył cię najbardziej? Zostaw komentarz i zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz poznawać to, co ukryte między wierszami historii.